Paniczny strach, stres, rywalizacja pomiędzy uczniami.
Musimy wstawać rano, chodzić do tej szkoły i udawać, że wszystko jest okej z tym.
Poczucie winy, poczucie, że jesteśmy niewystarczający. Po prostu nie chcemy myśleć o tym, jak się czujemy.
Większość osób w moim wieku jest uzależnionych po prostu.
W ogóle nie liczy się to, co my mamy w sobie, tylko nasz wizerunek.
Czują się produktem, który musi spełniać oczekiwania odbiorców.
Dorośli też są pogubieni, totalnie improwizują, oni po prostu udają, że nie są.
Nie wiem, jak osoba, która nie czuje się dobrze ze sobą tu i teraz, ma pracować na coś, na kogoś, kim będzie za 10 lat.
Kompletnie nieszczęśliwi to są właśnie ofiary tego systemu między innymi, bo nikt im nie zaoferował niczego innego.
My nie jesteśmy produktem, który ma się naprawić. To jest coś takiego, że jeżeli jesteśmy w rodzinie, to wszyscy musimy, że tak powiem, chcieć w niej być.